Dziki Gon.
Zaczynamy. Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony do was Jack the Ripper, witam w kolejnym odcinku, tym razem z Wiedźmin 3 Dziki Gon. Dawno mnie tu nie było i trochę się boję wrócić do tego świata, szczerze mówiąc. Bo to jest trochę, wiecie, jak się przez długi czas nie gra w jakąś grę i później do niej się wraca, to jakby trzeba wszystko trochę się uczyć na nowo. A Wiedźmin momentami bywa trochę wymagający. Jeszcze się pomyliłem z drogą. Tak jak wspomniałem w AC, jakoś niespecjalnie chcę robić teraz questy poboczne. A jest to spowodowane tym, że po prostu no zrozumiałem w końcu, bo wcześniej nie zwracałem na to większej uwagi, zrozumiałem, że jednak fabularnie Wiedźmin 3 jakby to nie jest to, co opowieści, także to nie jest to, co oryginalny Wiesiek, więc jakby nie mogę uciec od porównywania jednego i drugiego, więc trochę mnie to boli. Niektóre zabiegi, które są tutaj fabularnie zrobione, jako gra się wpisują, ale niestety nie dla mnie jako Wiedźmin.
Witajcie.
<clears throat> Co was dręczy?
Ładna wieś.
Krzyżu mnie łupie.
Ano, prawdziwa per. Jak wam się tu żyje?
Pominiemy te nudne gadułki.
Rozpoznajesz?
Jak się on tu żyje. Coś ginie pod drzewa, w okolicy drzewa, także no trzeba coś z tym zrobić.
Nie należy do nikogo. Przejdźmy do rzeczy. Chcę to załatwić. Aha, co?
O Boże, jest dopiero co po śniadaniu.
Mam Wojn pod drzewem. Ta.
Dobra, dobra, nagadałeś się już. To idziemy.
Panie lasu nie wie.
<clears throat> A, i chciałbym sprostowanie zrobić i pewnie jeszcze o tym wspomnę przy następnym materiale, który będzie z Shadow of Mordor.
Ale rozejrzę się po szepczącym
Popełniłem mały błąd, faux pas mały zrobiłem, mówiąc o runie 25 i 35 poziomu. Warunki do spełnienia tej runy. Czyli po pierwsze to dwa poziomy standardowo daje status wodza. Jeden poziom daje zemsta i jeden poziom daje odkrycie słabości i zalet w orka i jeszcze ostatni poziom daje wykorzystanie albo gniewu, albo słabości. I to o tym zapomniałem po prostu i dopiero teraz, jak robiłem zapis od nowa, to przypomniało mi się to faktycznie w trakcie gry. <clears throat> I tak, jedną informację jeszcze wam powiem odnośnie tego. Nie zmieniam swojego statusu odnośnie tego, jak zabić takiego orka, żeby runa dropnęła. Bo jakby wiadomo, może wam dropnąć epicka, a epicka jest bez poziomu, który nas interesuje. Znaczy jest na standardowym poziomie i ona wyżej nie wzrośnie, nieważne co byśmy nie robili. Więc dla bezpieczeństwa lepiej, żeby właśnie... O, tu jest. Tu jest wilkołak, którego trzeba skasować. O Boże, nie lubię walczyć z wilkołakiem. Dobra.
Powstrzymam siłę, która mnie ochrania.
Trzeba się go bardzo blisko trzymać, bo jak się będziemy trzymać za daleko, to on nam zacznie się zaraz zregenerować. Idź. No i ta walka będzie trochę brutalna dla mnie, bo nie lubię walczyć z takimi przeciwnikami, nienawidzę. Aj, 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 aj. Mogę to zdechnąć przypadkiem. Nie, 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 nie wchodź w tę fazę. No nie, wszedł w tę fazę, nie, nie, nie. Teraz już go kurwa nie ubiję. No nie ma opcji. Ech, trzeba go skasować, zanim on wejdzie w tę fazę regeneracji zasraną. O, faza zasranego leczenia. Wytnę sobie ten fragment, obiecuję, że ja go wytnę. Wytnę go, bo to może trochę potrwać. Jeszcze żyjesz! Nie wierzę! <laughs> Nie! Nie, to się nie dzieje. <laughs> Taki skrawek HP skurwielowi został. No czemu ten odskok nie chce bić? No hello! No. Nie wierzę w to, kurwa! Wszystkie odskoki, jakie miał zrobić, nie wbiły. No nie.
No nie, czemu? Nie rozumiem tego. Czemu nie chce mi robić teraz odskoków? Godzinę temu, jak kurwa robiłem <laughs> nagranie, które mi się skraszowało, to robię odskoki tak jak trzeba. Teraz kurwa nie idzie, no hello! No nie, po prostu nie. To będzie trwało długo. Mam wrażenie, że zanim ja to nakręcę, to ja sobie zrobię kurwa save tutaj i będę przez godzinę tłukł go, aż w końcu ubiję i pokażę wam końcowy fragment. <laughs> No nie! To jest po prostu jakiś spisek! Czemu? Czemu jak nagrywa, to mi nic nie idzie, jak nie nagrywa, to idzie mi świetnie? No kurwa, to jest tak od zawsze. Nie, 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 nienawidzę skaczących przeciwników. No nie uciekaj! No nie! Załamię się za chwilę. No kurwa mać! No czemu to nie zajęło dłużej niż 1,5 minuty? Kurwa mać! To jest po prostu zbędny spisek przeciwko mnie, no nie. Już nie pozwalam się leczyć, no nie. Ale jakiegoś mam pecha co do tego wilkołaka dzisiaj. Po prostu nie wierzę w to. To już jest kurwa 18 próba z rzędu. Why? Why nie chcesz zdychać? Kurwa mać, no. <laughs>
Nie zbliżaj się. Odejdź. Czuję, skąd przychodzisz. Odejdź. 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 Nie powstrzymam siły, która mnie ochrania.
No nie, dlaczego?
Moce, które mnie chronią.
Jest!
Skąd przychodzisz?
W końcu! Hu, hu, hu.
Zawróć. Zawróć.
Teraz włączamy kamerę. Dobra, jest godzina 14. Po 2 godzinach w końcu udało mi się ubić tego wilkołaka. O Boże. Dlatego nie było kamery, bo nie mogłem się skupić przez tę kamerę najwyraźniej, bo to była jedyna opcja. No, bo...
Co się zabierałem za tego wilkołaka, to non stop się nie mogłem skupić, bo cały czas patrzyłem w tę kamerę, żeby ona mi się nie rozładowała znowu w końcu w środku, co ma często gęsto w zwyczaju i teraz jakby można wrócić do spokojnego nagrywania, zrobimy medytację.
Magia. Miejsce mocy.
Aczkolwiek teraz nie będzie potrzebne, teraz tylko konia trzeba zdobyć i szczątki, to zajmie chwilę, ale... Przy okazji, jak już tu jesteśmy, to zróbmy sobie cięcie. Wracamy. O Boże, nienawidzę pływania tutaj w komnatach, bo nic nie widzę. I to nie ma jakby żadnego znaczenia. Mogę podbić tę gamę na maksa, która już jest podbita notabene i tak guzik widzę. Po prostu dzisiaj jest ewidentnie jakiś spisek. Poważnie. Przed nagraniem sobie tego wilkołaka zrobiłem parę prób, żeby go podejść i na 27 prób 8 go zabiłem.
Przyszedłeś?
Nie było łatwo.
Po co krew przelewasz?
A teraz jak zacząłem nagrywać, to przez bite półtorej godziny próbowałem tego wilkołaka ubić i non stop padałem.
Przyszedłeś mnie zabić?
I to czasem w przeciągu minuty.
Czy chcesz mnie wyzwolić?
Skoro mówisz, że można cię uwolnić, to czemu by nie?
Powiedziałaś, że jesteś uwięziona.
Jestem tu przykuta. Wiem wszystko o dzieciach.
Wszakże bądź co bądź wiadomo, że tu się broni, jakby nie atakuje,
Jeżeli coś zagraża sierotom, sam.
Dzieci już zabrane.
więc...
Mogę być ich Mogę...
Nie, żeby nie mogło zaatakować, bo może. Dobra.
Zgoda.
Co potrzebujesz? Wiadomo, co potrzebujesz. Klucze pióro już mamy. Gdzie są twoje szczątki? W samotnej mogile, niedaleko stąd. No i koń, kary. Dlaczego kary? Wszyscy uważają, że kary konie są najszybsze.
Zgromadzę wszystko.
No.
Zgromadź, przyjdź i przynieś do czeluści przemyj moje.
Nie znam się na koniach, więc się nie wypowiem. Boże jedyny. W ogóle jeszcze w międzyczasie sprawdzę, jak tam nagrywanie, bo to mam ten brzydki zwyczaj, brzydki pech jest u mnie, nie, że momentami po prostu nagrywanie mi się przerywa w międzyczasie.
By znów wyjdź i wróć wejście, które otworzyłam.
Boże, mikrofon proszę. O Boże jedyny, to będzie koszmar. Tu jest kuń, to dobrze. Chodź, kuniu. Ej. Przy trzech bądź czterech podejściach z niewiadomych przyczyn nie chciał mi robić odskoków. To było dopiero wkurwiające. Co ja robię w ogóle? To było dopiero <laughs> wkurwiające. No poważnie, nie robił mi odskoków, absolutnie. A jeżeli już robił, to robił to w kierunku, który absolutnie mnie nie interesował, mimo że trzymałem zupełnie inny klawisz.
Kierunkowo oczywiście. Tutaj. Baba wodna, następny przeciwnik, którego nie lubię. Nie lubię wszystkich <laughs> przeciwników tutaj od razu mówię. Aj, zapomniałem, że ona rzuca tym gównem.
Pokaż, co umiesz.
A, bo ona się tu chowa do wody. Przepraszam, zapomniałem. No. Teraz to była moja wina. Coś mi nie idzie walka dzisiaj, ewidentnie. No. To się wytnie. Te cięcia strasznie mnie po prostu wkurwiają. Mam cię. To jest dla odmiany 12. podejście do tej baby, także pomiszować po prostu moją umiejętnością walki wiedźmińskiej w tej grze dla odmiany dzisiaj. I to tylko dzisiaj. To jest, szczerze mówiąc, ciekawostka, bo te systemy walki aż tak szczególnie się od siebie nie różnią. Tak naprawdę. Gdzie ta mogiła była? Tam chyba. Jest jedyne, co się świeci w okolicy. Nie. Tam są, kurde, jak ciężko było to zauważyć, poważnie. Tak, to tu.
Te kości są dziwne. Nie wyglądają na ludzkie.
Jedziemy dalej. O Jezu, musiałem się podrapać w nos i jebnąłem drzewo. W ogóle to te drzewa są tak słabo widoczne. Znaczy ja to nagranie rozjaśniam oczywiście, ale no, u mnie to jest praktycznie czarny ekran prawie cały czas. I znowu pojechałem w chłodnie właściwą stronę, bo on tu pod górę nie podjedzie mi. Nie podjedzie mi. O Boże, nie. No. Wow! Wow, płotka znowu swoja. Plotka. Tak jeszcze chciałem wspomnieć w ogóle ciekawostka, bo planuję jeszcze ciekawy materiał z Marvel Spider-Man. To właśnie ten sam patrol co z Milesa Moralesa, tylko jakby Miles Morales w walce jest chujowy, no niestety, to trzeba przyznać, strasznie mi nie pasuje. Jest. Czekaj. A Jezu, pomyliłem znak. Dobra, nieważne. Dalej wyjdźmy. Cyk. Teraz ona się przeniesie do konia. Teraz posłuchamy eksperta od szopy bojowej. I wtedy wiem! Rozbierzmy szopę i zbudujmy konia! I tak powstał koń trojański. <laughs> Pytanie, jak duża była ta szopa? Boże, gdzie to wejście było? Chyba tu. Nie, nie tu.
Dalej!
Nie, tu! Boże, to z daleka wyglądało jak zwykła skała. No. Otwarcie powiem, że nienawidzę, jak muszę się użerać z topornym sterowaniem. Po prostu nienawidzę. To psuje mi jakkolwiek przyjemność z gry. Chciałem powiedzieć fantazję. Masz konia, masz zwłoki i masz pióra.
Jestem gotów. Możemy zaczynać.
Możemy zaczynać rytuał.
Wszystko złóż pod ser i podprowadź konia.
Nie, nie ma sensu. Może się przydać.
Składam krucze pióra.
Kiedyś byłam wolna i znów będę wolna.
Ups. Przepraszam.
Składam twoje.
Muszę przenieść użyć dokładnie, bo strasznie mi z tym chodzi.
Kiedyś byłam cielesna i znów będę cielesna.
Żeby się nie okazało, że tam jakiś pająk siedzi, <laughs> bo inny robal.
Smacznego. Dobra, pomijmy to chwilkę.
Uwolnij dzieci.
Uratuję dzieci. Zawsze dotrzymuję. Raz.
Dobra, i to tyle. Ech.
Medalion drży. To miejsce mocy.
Wow. Powiedzieć, że to wilkołak te dzieci załatwił, co?
Rozwiązałem wasz problem. Na wszelki wypadek przez jakiś czas nie chodźcie jeszcze na szepczące.
Nie może być.
Wierz mi, nie chcesz wiedzieć.
A coście zrobili?
Ten jest zawodowa.
Poszedłem tam i pozbyłem się waszego problemu. Szczegóły nie powinny was obchodzić.
To i racja. To ja...
Więc tak jak było, że jak Geralt zapytał, chyba Istreda pytał, tak, i pytał Istreda,
Wiedźmy, czy jak je nazywasz, panie lasu, powiedziały, że mam się upomnieć o zapłatę. Ponoć wiesz, czego chcę.
czy faktycznie potrzebna jest ta dziewicza krew do tych wszystkich rytuałów, bo jakoś nie widzę sobie, nie wyobrażam sobie ciebie z małym słoiczkiem tuż przy źródełku.
Wiem. Dajcie mi sztylet, zaródko wrócę.
<laughs> I Istred powiedział, nie, w zasadzie wystarczy zwykła krew, ale gdyby wszyscy wiedzieli, że wystarczy zwykła świńska krew, to nie mielibyśmy jakby na czym zarabiać. Oh. Coś trzeba zjeść, nie?
Oto i zapłata.
Dlaczego obciąłeś sobie ucho?
Bo taka jest umowa. Wy jesteście obcy.
Więc wszystkie te...
Nie myślcie o... Nad Velen nie czuwają ani bogowie, ani...
Jak wszyscy po uszach, to... Już gdzieś widziałem zapłatę w uszach. Kurde, gdzieś widziałem, nie mogę sobie przypomnieć, gdzie była ta zapłata w uszach. No, mamy wiedźmę.
Znów okazałaś nieposłuszeństwo.
Wybaczyłybyśmy, ale nie upilnowałaś.
Nigdy nie chciały stąd uciekać. Lubiły.
Poniesiesz surową karę. A teraz milcz.
Poznaję to znamię. Przecież to Anna, żona barona z Wrońców.
No tak, to Anna.
Ona nie należy do żadnego człowieka.
W jej wnętrzu dojrzewał owoc. Owoc z nasienia.
Pomogłyśmy jej. Zgodziła się służyć. Nosi nasz znak. Jest nasza. Ale przecież ciebie interesuje inna kobieta.
Ech.
Ja wywiązałem się ze swoim teściem.
Pominijmy te kwestie. Trochę nie po Geraltowemu wybieram te kwestie dialogowe, ale umówmy się,
Wolej na noc.
Nigdy nie łamię danego słowa.
nie za wiele jest tu dialogowych kwestii, które pasują do Geralta tak naprawdę.
Dziewczyna, winne się włosy. Tak.
Chudzina wyczerpana i przez...
Zaopiekowałyśmy się nią najlepiej. Jak własną córką. Wszystko na próżno.
Radzę uważnie dobierać słowa.
To było bardzo niegrzeczne. Krnomrna uparta i samolubna.
Tak, to Ciri. Tak, to na pewno Ciri.
Nie wierzę wam. Ponoć zawsze dotrzymujecie słowa, więc opowiecie mi wszystko.
Opowiemy, kawalerze.
No i ten etap z Ciri absolutnie musimy sobie obejrzeć.
Wiedziałyśmy, że przyjdzie z takim zwykłym. Wyczytałyśmy to z wnętrzności zwierząt. Śpi już?
Dobra. Wow. Wielu z was pewnie się zastanawia, dlaczego ja bym... No nie! Siadła mi kamera znowu. Pytanie, czy siadła bateria, czy siadła po prostu nagrywanie. No to się dowiemy. 5 minut mamy jeszcze. No to znaczy, że dokończymy tę walkę i robimy koniec. Ojojoj. Sprawa wygląda tak, że nigdy, absolutnie nigdy podczas walki... Aha, raczej tutaj nie walczyć, tylko spierdalać. No tak, to w ogóle śmieszne. Nigdy nie przepadałem za walczeniem no damage. Po prostu nie lubię tego typu walki. Nie przyspieszymy. No, moglibyśmy tu walczyć. Dobra. Uciekliśmy. Moglibyśmy powalczyć. Swoją drogą wciąż jest napisane, że ta blizna już peciła. I nie uważam, żeby ta blizna już peciła. Przynajmniej nie w tej... Aha. Koniuszy. Pamiętam, jak graliśmy w Age of Empires 2 i zawsze nie było zwiadowców, tylko byli koniuszy. <laughs> Nie mogliśmy się tego pozbyć. Koniuszy i koniuszy. I do tej pory, jak tylko jest koniuszy, to koniuszy wiadomo, z czym się kojarzy. I koniuszy pozostaje koniuszem. Niezbyt dobry tropiciel.
Hop. I patrzeć pod nogi trzeba. A, i wracając do Spider-Pyzy, co mówiłem. Postanowiłem zrobić taki patrol też w pierwszym Spider-Manie, ale okazało się, że nie mam zapisu
Chciałyście ją zabić. Chciałyście porąbać ją jak zwierzę i pożreć.
Smak jej krwi przypomniał nam naszą młodość.
z czystej mapy na koniec gry, więc musiałem ukończyć grę i wyczyścić mapę. Jednakowoż uważam, że o ile porusza się przyjemniej jakby Moralesem,
Żałujemy, że uciekła.
Uciekła od was, ale ja ją znam.
Wrócisz, wrócisz. A wtedy ktoś umrze, ale żadna z nas.
przyjemniej się porusza Moralesem i fajnie się nim ten, to o ile walka już jest lepsza po prostu Parkerem, to po prostu jest lepsza, dużo przyjemniej się walczy i dużo łatwiej, szczerze
Teraz będziesz za cieniem błądził w
Wszędzie będziesz znajdował tylko jej odbicie.
mówiąc, no może ze względu na ilość gadżetów.
A jeśli ją dogonisz,
Dobra, tu robimy zapis ostatecznie, bo już nie mam... Co ty pieprzysz, w tym momencie nie można zrobić zapisu. Zapisujemy sobie tutaj. No i co? Mam nadzieję, że ten odcinek będzie miał przynajmniej jakieś 15 minut po wycięciu tych walk moich zajebistych. Zajebistych. No i co? No i zobaczymy się w następnym odcinku, który będzie Shadow of Mordor i planuję coś jeszcze, więc prawdopodobnie po Shadow of Mordor, po odcinku Shadow of Mordor będzie krótka przerwa od gameplayowych, maksymalnie 2 tygodnie, postaram się, żeby to było jak najkrócej, bo jednak to, co chcę zrobić, trochę mi zajmie czasu. Znaczy większość już zrobiłem, niestety się namęczyłem wczoraj przez to, ale w końcu mi się udało większość zrobić. No i wiadomo, dzięki, że byliście, zostawcie jakąś reakcję po sobie, nie bądźcie skurwielami, bo obojętność jest najgorszym, co można w życiu zrobić człowiekowi. Jakiemukolwiek, nawet najgorszemu wrogowi nie życzę, żeby ktokolwiek był dla niego obojętny. Ja też staram się nie być obojętny, staram się chociaż odrobinę. Nawet jeżeli miałbyś powiedzieć gówno syf słabe, albo chuj ci w dupę, spierdalaj szmato i tak dalej, to jednak jest to dużo lepsza reakcja niż jakakolwiek obojętność, brak reakcji. Brak reakcji, brak działania to jest coś, co nawet Geraltowi nie sprzyja. Nawet on nie lubił być bezczynny. No i co? Trzymajcie się, cześć!